Maszyna start. Dobra, zaczynamy. Pa, wali go w dupę. Pa, jest, jest. O, pa, ten go w mordę zahacza.
Ty... A jak mogę włączyć wideo?
Wideo włącz. <laughs> To masz taką opcję, wideo włącz.
Kamera wideo.
Patrz, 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 co się dzieje, prezi.
No.
Robaczki się, kurczę, niecierpliwią. Ty daj im trochę piwka, bo ty wypiły wszystko. Bo ten już najebany jest, już głowę wyrywa. Ten już żyga, kurwa. Ten się wycofuje, ten też.
O, ty wyjebał się na plecy, patrz, <laughs> obydwu.
No, o, ale tańczą.
Ale ci, ty, temu loda robi, patrz.
Reggae.
Bo ja tańczyć chcę.
<laughs> Tańczyć chcę. Tańczyć, tańczyć na, na brzuchu. Ty też taki cwany nie bądź. Zobaczymy, jak robaczki, kurwa, se. Pa, je te pagniecie go, pa poradzi. We dwóch.
Pa, rucha go, rucha go. Ty, trójkącik robią. <laughs>
Trójkącik. To ten jaki taki niecierpliwy gdzieś idzie. <laughs> Tu.
Czworokącik będzie. O, ten poszedł się piwo napić.
Ty, patrz, ten spierdala. Dalej idzie, w chuj, uratujemy go. Ty, ale tu coś idzie, tu, <laughs> dawaj.
<laughs> Dawaj do nich.
<laughs> Dawaj, chodź tu.
Dołącz. A, kitra się, <laughs> jebanie.
Co to jest? Tak włączasz i włączasz?
Nie, to on ma taką funkcję.
<laughs> Włączającą. Ty patrz tam, ty uderza o to, patrz.
Kolega za... O, stary, stary przy...
<laughs> Szuka matki.
Patrz, patrz, o i wylądował.
O! <laughs> Jest, cześć!
Wylądował koleżka nasz.
Jak masz, jak masz na imię?
<laughs> Siema, ziom. Ty, scho schowaj, schowaj, schowaj skrzydła, bo ty, <laughs> ty, tu rodzina pytał ciebie.
Skąd, skąd mieszkasz? No. Ojej, jaki zaczepny. <laughs> Ale jesteś zaczepny. Uważaj!
A i zdeptamy któregoś.
Uważaj na chłopaków. <laughs> Masz tu, fukaj go w mordę.
No, i ciśniemy z nim.
<laughs> I pa solo.
O, o i...
Rychu peja solo.
O.
O kurwa, pa wyje. Pakiu ma nogę. <laughs> Mordę. Gdzie idziesz, koleguniu?
A ci idą na zakupy do Aldika.
A ten co? Patrz, ten żyjesz tam, Franek?
O, już się najebał. Pa, to mówi, jedź za mną.
Franku. Cześć, robaczki.
A gdzie ten jeden spierdoli?
No idzie tu.
O, tu, ty, tu się jakiś wychyla.
O, <laughs> wykorował się.
<laughs> Weź go.